Ja się już ogarnąłem, 9:15 i lecimy. Ciekawe, czy nas ktoś podrzuci na wylotówkę, bo mam 7 km. Jak nie, no to będziemy musieli dymać 7 km z buta, a tam już będzie chyba 60 km do Antalii, więc nie jest źle. Zobaczę jeszcze, jak te buty trochę te stopy odpoczęły, więc może delikatnie mniej obcierają, ale no nie wiem, no może jeszcze się wstrzymam do tej Ankary, żeby kupić te Nike. Pochodzę jeszcze dzisiaj i zobaczę, pójdę do sklepu, w ogóle zobaczę, jaka jest tam sytuacja. A może w ogóle je zamówię tutaj, żeby odebrać w Ankarze. Ja Was witam w dniu 34. Jak zwykle życzę Wam wszystkiego dobrego, czego sobie tam życzycie, dobrej kawki i tak naprawdę miłego dnia dla Was wszystkich. Podwiózł mnie ziomeczek z rodzinką. Akurat tutaj na wylotówkę, tylko muszę poczekać, aż ich zabierze autobus. No bo jak będę łapał i ktoś zobaczy tyle osób, no to raczej nie będzie chciał zabrać. No ale podelektuję się widoczkami. Czasem się zastanawiam, czy nie łatwiej by było wziąć busa za dwie dychy na te 70 km, ale na razie jeszcze moja autostopowa nadzieja stwierdza, że można to robić za darmo. Zobaczymy, jak będzie w Iranie z tym autostopem. No bo to różnie, w sensie na początku to będę pewnie przerażony. Ale <laughs> zobaczymy dalej, jak to będzie szło, dopiero jak się wdrożę. Pewnie od granicy, tak wydaje mi się, że od granicy do pierwszego miasta to będę łapał busa w ogóle, żeby kurde, nie wiem, no ale tutaj na razie jeszcze cisnę sobie na autostop. Wiecie, no też jak w Iranie na przykład, nie wiem, ile kosztują te autobusy, ale jak on na zasadzie będzie kosztował jakieś grosze za, nie wiem, 300 kilometrów, no to też bez sensu będzie, nie wiem, za 20 zł by było 300 kilometrów, coś takiego, albo pociąg. Nie wiem w ogóle, jakie tam są stawki, ale wiem, że nie są duże. No to kurde, no to nie warto też całego dnia spędzać nad tym, żeby dojechać do jakiegoś miejsca. Tam też będę chciał robić inaczej. Właśnie ładować się w jakieś duże miejsce na 2-3 dni do jakiegoś dużego miasta i dopiero stamtąd jechać sobie. Nie tak jak teraz, tylko że w sumie teraz to chodziłem na szlaku. Ogólnie to właśnie do dużego miasta i sobie dopiero z dużego miasta jeździć gdzieś tam stopem po jakichś mniejszych miejscowościach, które mnie interesują. No chyba że naprawdę będzie to wszystko spoko szło. Nie wiem, na razie tak rozkminiam. Jeszcze zostało mi gdzieś z 10 dni w Turcji i dopiero zobaczymy, co ten Iran ma do zaoferowania, albo w ogóle co mówią ludzie, a co jest w rzeczywistości. Jedziemy z moim nowym koleżką, a ludzie tam stali, bo tam był przystanek i kurde, jak na debila się patrzyli, ale jak czekali, a ja złapałem, akurat się zatrzymał, to im trochę gula zmiękła. Także jedziemy do Antalii.
Jestem w Antalii, ale trochę słabo mnie wysadził, kurde, bo były dwie drogi. Bo on na Ankarę jechał, albo tędy, albo tam prosto. I na początku mówił, że jedzie tam prosto, to by mnie praktycznie pod samym hostelem wysadził. A tak to mam 7 km, ale może zaraz ogarnę jakąś komunikację miejską. Bo i tak jak mam zamiar być tutaj 2-3 dni, to i tak muszę sobie kupić tą kartę. Kebabik po drodze z moją dupą. Ciężka trochę, przytyło jej się, chociaż nie no, zgubiła trochę kilogramów. Jemy kepsika za 12 zł. Koleżanka nie była głodna, to jej nic nie kupiłem. Ale ja sobie zjem kebabsika. Nawet wygląda całkiem nieźle. W końcu normalna cena za kebaba, ale zajebiście. Nie jakieś nie wiadomo jakie, tylko 12 zł za taki zestawik to pięknie, pięknie. Ej, serio, albo to był najlepszy kebab, jakiego jadłem w Turcji, albo po prostu brakowało mi jakiegoś takiego normalnego jedzenia. <clears throat> Po tym jak zapychałem się cały czas bułkami, jeszcze bym 3 takie zjadł, to minimum, nie? Ale jaki był dobry, o Boże. Tyle mogę powiedzieć. Najgorsze, że nie mogę podjechać żadnym busem, bo tutaj nie ma tych biletomatów, żeby kupić sobie kartę. I muszę dymać. Nawet nie wiecie, jak fajnie wejść do takiego ogarniętego miasta, gdzie są jakieś galerie handlowe po takim <laughs> czasie. Ja muszę się tym nacieszyć, bo później jeszcze w Ankarze będzie tylko takie miasto. No nie, no Teheran też jest duży. No ale tam już po prostu będą chwilowe. Zobaczcie, jak fajnie, galeria handlowa. Kurde. <laughs> No i mam kartę. Nie muszę aż tyle dymać. Za 5 minut będzie taka kolejka miejska. No i dojedziemy do centrum, a tam już się kawałeczek przejdę. Jednak drzewa robią robotę. W takim upalnym mieście trochę drzew. No i w ogóle jakie piękne. To jednak fajnie tak wejść w ten cień i sobie odetchnąć. Mówię, gdzieś tu już byłem. A to mi się dopiero teraz skojarzyło, że właśnie była pierwsza ulica, na jakiej wysiadłem w Antalii w tamtym roku. <laughs> Więc dlatego ją kojarzę. Już złapałem sobie tanie jedzonko. Za tam 12 zł można zjeść obiadek, śniadanko. No wszystko, więc luks.
Tak wygląda hostel. Ja mam łóżko tam, więc jest elegancko. Hostel zwiedzony. Nawet mam koleżków z Rosji, którzy sobie ze mną zdjęcia chcieli robić. Idę teraz, obczaję te buty. Kurde, te są takie... Nie wiem, może gdyby mi te odciski zeszły, to może by były dobre. Kurczę, na razie i tak nie kupię tych butów. Jak coś, to zamówię je do Ankary, jeżeli jest opcja. Ale na pewno ich na razie nie będę kupował. Dam szansę przez te 3 dni tym się jeszcze rozbić. Chociaż nie wiem, czy to coś da, ale ja w ogóle teraz tak rozkminię, że ja w ogóle nie mam planu na tą Antalię. Wziąłem sobie tu 3 nocki, ale w ogóle na to nie mam planu. No ale dzisiaj to sobie tak pochodzę, pogubię się, jak to zawsze ja. Po mieście jest dopiero 16, więc trochę mam czasu. A na jutro coś sobie już wymyślę takiego bardziej sensownego. Ogólnie jest posrana akcja z tymi butami, bo jak się je zamówi, to nie jest tak jak u nas, że sobie zamawiasz i odbierasz, tylko musisz za nie zapłacić i nie możesz ich zwrócić. Możesz je wymienić na inny model. I ogólnie one idą 6 dni, więc stwierdziłem, że nie ma sensu ich tutaj zamawiać. No z tego względu, że no i tak mnie tutaj nie będzie 6 dni, ale gadałem z tym gościem i da się je zamówić do Ankary, więc pochodzę w tych butach 3 dni, tych moich. Jeżeli się nie rozbiją, to ostatniego dnia po prostu zamówię tamte do Ankary i odbiorę sobie je w Ankarze. Tutaj to takie centrum bardziej. Już tutaj byłem, ale warto pochodzić wśród ludzi. Z tego co widzę, to tu się zaczyna ten stary bazar, więc sobie pochodzimy po nim i zobaczymy, co tutaj jest. Pewnie nic nowego. Chyba z samymi ciuchami tutaj jest. Wszystko oryginalne. Haha, stargowałem. Mi się co chwila psuje ochrona na aparat. No i mi się zawsze to psuje. No i kurde, zapomniałem tego wziąć, bo zawsze jak kupuję na Allegro, to kupuję kilka sztuk. No i zapomniałem sobie wziąć, bo wiedziałem, że mi się popsuje. No i on do mnie 350. Ja mówię, kurde, no nie ma szans. Za 200, czyli tam 22 zł mogę za to zapłacić, ale więcej to za to nie płacę. No i mówi, nie, 250. Mówię, kurde, no mogę ci dać 200, nic więcej. Dobra, brother, okej, brother, okej, brother. No i okej, brother, no to jest. I tak wiem, że to jest bardzo dobra cena, bo oni, kurde, kupują to za złotówkę, więc dlatego się tyle targowałem. No ale to załatwione. Krem nawet kupiłem, tylko teraz obczajcie moją cebulę, nie? Kurde, kupuję krem, który mi starczy na miesiąc. A ja się dopiero później na tym łapię. I kupuję go na przykład za 7 zł, bo mówię, kurde, ten za 12 to drogo, nie? I dopiero jak go kupię, to sobie myślę, ty debilu, przecież ty go używasz na miesiąc. To przecież przez miesiąc to ci nie robi różnicy, <laughs> czy on kosztuje 7, 8 czy tam 12 czy 15 zł. Już możesz za to zapłacić. Ale tak to jest. Ja pamiętam tę ulicę właśnie z tego, jak byłem tutaj rok wcześniej. No wygląda to ładnie. W nocy tu jest fajnie. Te tramwaje tak oświetlone. Tam dalej jest park. Ale właśnie jutro muszę rozkminiać jakieś nowe rzeczy, żeby nie chodzić tutaj. Ja będę miał jeszcze 2 dni zwiedzania, więc muszę znaleźć coś nowego. Nawet przystępniejsze ceny, bo no fakt, że to i tak drogo. Tylko za 6 kilo prania tam 400 lir, więc z suszeniem, choć hostelu jest za 200, to sobie zrobię pranie, bo już niektóre rzeczy to są takie prane ręcznie, ale to pranko ręcznie to wiecie, jakie to jest, nie? Popełniłem błąd, bo nie wziąłem bluzy i co muszę kupić w Turcji, ale to kupię w Ankarze, jakieś leki na gardło, bo już psikadło mi się kończy jedno, mam jeszcze jedno, ale chciałbym jeszcze takie dwa psikadła kupić, bo wydaje mi się, że w Iranie i w Pakistanie może być z tym trochę gorzej, tylko pewnie oni mają jakieś swoje leki na gardło, no ale muszę kupić. Jakaś przepiękna, bardzo interesująca budowla. No ładna, ale wiecie jak to ja z tymi budowlami. Bardziej interesują mnie bazary. Widziałem, że każdego dnia tu jest jakiś inny bazar, ale muszę poczytać o tym, gdzie widziałem tą rozpiskę. No i tutaj wchodzimy do tego parku. No po prostu park, który leży w pierwszej linii brzegowej do morza. Od razu jakoś tak człowiek się fajnie czuje, jak te dzieciaki tutaj biegają, ludzie sobie chodzą. Widać, że to jest przyjazne, przyjacielskie miejsce. Tam ktoś coś sobie robi, tutaj sobie ktoś robi. Naprawdę jest to fajne. No i ta temperatura robi robotę. Gdzieś tam w głowie masz, że to powinno być zimno, już czujesz. Bo jednak tak pamiętasz, że to już powinna być temperatura chłodna, więc jak ja czuję cały czas ciepło, to też jestem szczęśliwy i radosny. A tutaj dodatkowo widzę uśmiechniętych ludzi wkoło, bo tutaj raczej wszyscy siedzą i są uśmiechnięci. To jakoś tak człowiekowi fajniej na duchu. Prawie jak to u nas Wzgórze Tumskie, a tam w oddali pokazuje się Radziwie. Tylko góry tam wyrosły, bo tam nic nie było, to góry na Radziwiu wyrosły. A tutaj pomnik stworzyciela Radziwia. Także to był pierwszy Radziwiak, a to jest syn Radziwiaka, tak zwany mały Radziwiak. Duży i mały Radziwiak w promieniach zachodzącego słońca na tle gór radziwskich. Tak to właśnie się prezentuje.
Nie no, robi to robotę, naprawdę. Te wzgórza, pamiętam, że tutaj to na właśnie paralotniach latają. Bardzo, bardzo dużo ludzi. Ale nie da się tego opisać, jak tutaj cień pada z tych gór, jak to słońce przebija. To normalnie są takie przebłyski światła wszędzie, różnie padające. Na serio wygląda to ekstra. Co w tych pięknych okolicznościach? Dziękuję Wam za ten dzień. Ja się będę żegnał. Pochodzę sobie tu jeszcze, pogubię się trochę, ale też długo nie będę siedział, bo jestem trochę zmęczony i tak zanim ja wrócę, zanim coś zjem, to będzie już bardzo późno. Więc dzięki za ten dzień. Wszystkiego dobrego jeszcze raz i do jutra. Siemano!